Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Przemo z kanału raptor10111. Wiele osób mnie pyta, czy pad DualSense podejdzie do PlayStation 4. A ja zrobię dzisiaj wielki test padów DualSense, DualShock 4 i DualShock 3, mając dwie konsole, PlayStation 4 i PlayStation 3. Tu już mam miejsce na PlayStation 5 i już wam mówię, które pady z czym i jak działają, z którą konsolą. A więc DualShock 3 oczywiście działa z PlayStation 3. A gdy go podłączymy przez kabel do PlayStation 4, wyskoczy komunikat, że pad nie jest kompatybilny. PS4 nie obsługuje w ogóle DualShocków 3. PlayStation 4 pad oczywiście podchodzi do wszystkich PS4. Podłączając go przez kabel, który mamy do PS4, podłączając go do PlayStation 3, światełko z tyłu nie świeci, ale patrzcie, co się dzieje. Obsługujemy padem PlayStation 3 DualShockiem 4. Pad ten jest kompatybilny z grami i co najciekawsze, nie ze wszystkimi grami, także najlepiej musicie u kogoś sobie zobaczyć, gdzie ta gra działa z tym padem. Jeśli chodzi o port numer 1, pada numer 1, ponieważ gdy mamy pada z PS3, to na tym padzie możemy włączyć i wyłączyć wszystkie gry. Czyli pad z PS3 do PS3 musi być jako pierwszy pad podładowany. A inne pady mogą być z PS4, ponieważ PS3 nie obsługuje w DualShocku 4 ani wibracji nie obsługuje, ani nie obsługuje klawisza PS. A to znaczy, że tym padem jak możemy włączyć grę krzyżykiem, ale już z gry nie możemy wyjść za pomocą klawisza PS. Oczywiście płytę można wyciągnąć sobie to za pomocą tego klawisza. Wtedy gra oczywiście nam się zakończy, a jeśli macie grę na dysku, to z gry nie wyjdziecie, po prostu trzeba restartować całą konsolę. Czyli podsumowując, tym padem DualShock 4 zagracie na PS3, ale w dużo gier, ale w niektóre gry po prostu jako pad 1 musi być podłączony pad PS3, a pad DualShock 4 musi być jako już drugi. Ale na przykład w grze MotorStorm czy Split Second to ten pad może być jako jeden. I on działa tylko i wyłącznie przez kabel. Przynajmniej na razie, bo jeszcze dzisiaj będę nagrywał jeden odcinek.
Żeby spróbować sparować te pady przez PlayStation 3 tak, aby działały bez kabli. Jeśli chodzi o kable, to ten pad działa. Wibracja nie działa i nie działa ten klawisz. A jeśli chodzi o DualSense, uwaga, naciskamy. Mamy podłączony przez kabel USB-C. Działa! Działa, proszę Państwa. I uwaga, i jest to tutaj identyczna sytuacja jak z DualShockiem 4, DualSense. Ten klawisz nie działa PS, czyli nie można wyjść z żadnej gry i nie działają wibracje. A tak cały pad działa, podłączony na kablu. Dodatkowo, aby działał, to najlepiej, żeby kabel był taki jeden pojedynczy USB-C. Ponieważ podłączałem go przez takie kabelki, o widzicie, gdzie jest USB i też jest USB-C i nie działał, i podłączałem go też przez kabelki potrójne i też nie działał. Ale to też może być zależne od typu konsoli PlayStation 3. Na mojej akurat takiej dużej, tak zwany chlebak, to nie działało, podszedł tylko kabelek zwykły. A dzisiaj jeszcze nagram odcinek, jak będziemy próbować, bo wiem, że na pewno można, ale jest wersja angielski poradnik, ja nagram na mój kanał, oczywiście wszystkie poradniki nagrywam po polsku. Jak sparować DualSense z PlayStation 3 tak, aby działał bez kabla. Tak sobie dzisiaj zrobimy i spróbujemy tym sposobem zrobić DualShock 4, bo jeszcze nie próbowałem. W sumie no dopiero dziś się dowiedziałem, że DualShock 4 też pasuje do PS3 i działa. PS3 DualShock 3 z PS3 nie działa z PlayStation 4. Dzięki za oglądanie, rzućcie łapkę w górę i suba. Hej, hej, cześć, pa.